Witam wszystkich. Dzisiaj sobie omówimy to, co się wydarzyło dwa tygodnie temu oraz w tym tygodniu, czyli mecze eliminacji Ligi Europy, Konfer- Ligi Konferencji Europy oraz Ligi Mistrzów. Zacznijmy od tego, że dwa tygodnie temu odbył się mecz w środę Lech kontra Crvena Zvezda Belgrad. I to był mecz, który Lech rozgrywał na własnym boisku. Lech miał szansę awansować do czwartej rundy, ostatniej, i wtedy by awansował do Ligi Mistrzów. Niestety w tym pierwszym meczu Lechowi się nie udało nawet zremisować i to już sobie pokrzyżowali szyki. Choć trzeba powiedzieć, że w tym meczu Lech nie grał źle. Jeśli przytoczymy sobie statystyki, to było posiadanie piłki pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, strzały dwanaście dwanaście oraz strzały na bramkę sześć do siedmiu, więc jak widzimy, nie było to jakoś yy, dla Lecha niekorzystne pod względem statystyk yy, spotkanie. Był to mecz raczej wyrównany i Crvena Zvezda yy, po prostu wykorzystała to, co miała. Była po prostu bardziej doświadczona na arenie europejskiej niż Lech. Lech strzelił ładną bramkę, strzelił Mikael Ishak z takiego trochę, można powiedzieć, półwoleja i bardzo ładnie to wyszło. Było to na jeden do jednego, ale niestety potem przydarzyła się bramka i w pogoni za wyrównaniem Lech niestety dał sobie wbić trzecią bramkę i to, jak widać, pokrzyżowało im bardzo ich plany co do awansu. Kolejne mecze to były mecze, które odbyły się w czwartek, można powiedzieć dwa tygodnie temu. I to były, to można było powiedzieć, że to był taki tydzień, czarny tydzień, no i czarny czwartek. W tym momencie po prostu nasze zespoły, no oprócz Jagiellonii, która ładnie rozegrała swój mecz, to Raków i Legia niestety tego nie, nie, nie udało im się to zrobić. Yy, najpierw omówmy sobie Legię. Legia, jak już mówiłem, rozgrywała swój mecz w czwartek i ich rywalem była A E K Larnaka, która grała u siebie. I tutaj można powiedzieć, Legia miała dość duże szanse według mnie, ale niestety to nic nie dało. Legia Najpierw straciła bramkę, potem udało im się wyrównać, a potem niestety już Larnaka kompletnie zdemolowała Legię. Jeśli chodzi o statystyki, to tutaj możemy spojrzeć i no niestety tu widać było przewagę Larnaki jeden przecinek siedemdziesiąt sześć X G do jeden przecinek dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt do czterdziestu w posiadaniu, więc jak widzimy, były, Legia nie była tutaj aż tak, nie, aż tak nie odstawała od rywala, ale niestety bardzo wypunktowali ich przeciwnicy. Więc Legia, tak jak Lech, kompletnie sobie pokrzyżowało plany i no, na rewanże po prostu musiało podejść z totalnym skupieniem i z totalnym, za, z totalnym zaangażowaniem w to, w to spotkanie. Teraz możemy przejść do Jagiellonii, która grała z Silkeborgiem z Danii i pierwszy mecz rozgrywali też na wyjeździe i udało im się jako jedynej drużynie w tym ty- tygodniu, które były rozgrywane te mecze, od, odnieść zwycięstwo. Od, dobry rezultat odnieśli, zwłaszcza że wygrali na terenie rywala. I tutaj wygrali skromnie jeden zero, ale przewaga była widoczna w statystykach. X G to zero przecinek osiemdziesiąt dwa u Silkeborga i jeden przecinek trzynaście u Jagiellonii. Posiadanie piłki pięćdziesiąt jeden na czterdzieści dziewięć dla Silkeborga, strzały dwanaście do jedenastu dla Jagiellonii, więc jakaś tam była przewaga Jagiellonii, zwłaszcza można powiedzieć, że to cieszyło, bo było to rozgrywane na wyjeździe. Raków za to przegrał w, u siebie jeden zero. Tutaj za to przewaga Rakowa nad Maccabi Haifa, z którym grali, była wielgachna. X G Częstochowianie mieli na poziomie jeden przecinek trzydzieści siedem, a przeciwnicy ich zero przecinek trzydzieści dwa. Posiadanie piłki pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu dla Rakowa. Więc jak widać tutaj sytuacje były po stronie Rakowa, ale niestety nie umieli jej, ich wykorzystywać. Nie strzelili bramki i sobie też pokrzyżowali szyki, jeśli chodzi o dwumecz. Przejdźmy zatem do e, rewanżów. Lech e, Mecz Lecha z Crveną, rewanż odbył się we wtorek w tym tygodniu i niestety poznaniacy nie zdołali dokonać cudu. Wystarczyły dwie bramki, ale to jednak musiały być dwie bramki na wyjeździe. Lech miał dobry start, dobrze, dobrze wyglądał w momencie, kiedy się zaczął, zaczęło spotkanie, potrafił przycisnąć rywala i nie wyglądał źle. Zresztą w tym pierwszym spotkaniu też nie wyglądał źle. W całym dwumeczu mieli bardzo dobry, dobry, dobrze wyglądali zawodnicy Lecha i niestety udało im się tylko zremisować na wyjeździe, zwłaszcza że przegrywali dość długo, dopiero w końcówce zdołali strzelić pierwszą bramkę. Przeciwnicy też złapali czerwoną kartkę i niestety poznaniakom nie udało się tej przewagi wykorzystać. Wydawało się, że teraz powinni zaatakować, ale widocznie jakieś, nie wiem, zmęczenie ich, ich złapało, bo nie potrafili tego wykorzystać. Trzeba też wspomnieć, że poznaniacy grali przetrzebieni kontuzjami. Praktycznie musieli wystawiać różnych zawodników, których by pewnie nawet nie powąchali murawy, jeśli by byli wszyscy zdrowi. Więc Lech miał przede wszystkim dużo pecha, jeśli chodzi o kontuzję. Ale no, pierwszy mecz ustanowił wszystko. Tam było, no, trzeba było bardziej skoncentrowanym być w tym pierwszym meczu. W drugim można było trochę bardziej przycisnąć. Więc Lech odpada i będzie grał w e, Lidze Europy z e, Genkiem z Belgii. I no ja widzę ich niestety szanse bardzo średnio, bo no zawsze jakoś z belgijskimi drużynami nam się ciężko grało w europejskich pucharach. No zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że jednak wejdą do fazy ligowej yy, Ligi Europy. Więc jeśli yy, wspominamy o tym, że czwartek yy, dwa tygodnie temu był czarnym czwartkiem, to ten, można powiedzieć, był takim trochę radosnym czwartkiem. Ten, co był ostatni, bo jednak nasze zespoły zdołały no, postawić się rywalom i dalej gram, grają e, w, na przykład Raków Częstochowa. Raków Częstochowa w rewanżu na wyjeździe z Maccabi Haifa zdołał wygrać dwa zero. I to był mecz, w którym Rakowianie Statystycznie wyglądali też znowu lepiej, jeśli chodzi o X G. X G mieli na poziomie jeden osiemdziesiąt dziewięć, a Maccabi Haifa zero osiemdziesiąt dwa. W przewadze, przewagę w posiadaniu piłki miała Maccabi Haifa pięćdziesiąt trzy procent, czterdzieści siedem procent miał Raków Częstochowa. Tutaj możemy wspomnieć, że po prostu Raków w końcówce e, też miał, grał z przewagą e, zawodnika, ale też nie potrafili tego wykorzystać za bardzo. Raczej wykorzystali, ale jednak w końcówce Maccabi Haifa no, zagroziło trochę naszej drużynie z Częstochowy, e, która po prostu no, nie mogła tego wykorzystać e, jednego więcej zawodnika. Dalej przechodzimy do Jagiellonii. Jagiellonia z Silkeborgiem zdołała wygrywać dwa do zera u siebie, by na końcu zremisować dwa do dwóch. Potem jednak trochę się obudzili na koniec zawodnicy Silkeborga i wyrównali dwa do dwóch, więc no tutaj Jagiellonia się trochę nie popisała. Jeśli chodzi o statystyki, to te miały Jagiellonia była w nich lepsza, jeden przecinek pięćdziesiąt pięć jeśli chodzi o X G, zero przecinek siedemdziesiąt trzy na, miał Silkeborg. Posiadanie piłki czterdzieści sześć procent do pięćdziesięciu czterech procent na korzyść Silkeborga, więc jak widać lepiej trochę grał, lepiej tro-, trochę grała Jagiellonia, lepiej to wyglądało, lepiej się bawili tą piłką i w ogóle Jagiellonia w tych, w tym sezonie w europejskich pucharach naprawdę mi się najbardziej podoba z naszych polskich drużyn. Najlepiej wyglądają, najlepiej ich te mecze są przekonywujące, no wygrywają, no, no nie ma co się na razie o nich martwić. I nadeszło, nadszedł mecz ostatni Legii Warszawa z, z A E K Larnaka. I tutaj legioniści musieli dokonać cudu, musie-, musieli wygrać trzy do zera. Było to do wykonania. Ja powiem szczerze, że przed meczem, no, powiedziałem sobie, no, jeśli kto ma wykonać taki, taką rzecz, to właśnie Legia. Oni potrafią trochę tak szalenie grać. No i początek to wskazy-, na to wskazywał, że może się udać. No dwa do zera w, po szesnastu minutach dla Legii i praktycznie wydawało się, że no kolejna bramka gdzieś tam padnie i będzie, no może dogrywka, może tam jakoś wytrzymają, e, Cypryjczycy do, do dziewięćdziesięciu minut i będzie dogrywka. Ale niestety w-, pod koniec pierwszej połowy, Legioniści zmarnowali wyśmienitą sytuację, a A E K Larnaka strzeliła bramkę i nie został ten gol uznany, bo angielski, nasz polski zawodnik grający w Larnace dotknął ręką, ręką piłki i bramka nie została uznana. Gdy nastąpiła zamiana stron, no trochę się ten porządek meczu zmienił i Larnaka zaczęła trochę lepiej grać. No i w tym momencie no niestety nastąpiła katastrofa i strzelili Cypry, Cypryjczycy gola. Legioniści mieli trochę szczęścia, bo potem czerwoną kartkę ujrzał zawodnik cypryjski i też tak jak z Lechem wydawało się, że no warszawska drużyna no jest na dobrej drodze, żeby tylko no strzelić te dwie bramki, ale niestety nieubłaganie czas upływał i warszawskiej drużynie nie udało się doprowadzić do dogrywki, nie udało, nie udało im się strzelić dwóch goli. Niestety wygrali tylko dwa jeden i odpadają z Ligi Europy, no i lądują w Lidze Konferencji. A więc nasze trzy drużyny grają w Lidze Konferencji Europy w ostatniej rundzie play-off do ligowej rundy i zobaczymy, jak to będzie. Przeciwnicy jak Jagiellonii, Legii i Rakowa to są Jagiellonia, będzie grała z Dynamo City z Albanii. Tutaj myślę, że szanse są dość duże. Jagiellonia naprawdę pokazała, że no, gra dobry futbol, jeśli chodzi o yy, europejskie puchary. Raków Częstochowa z Arda Kirdżali z Bułgarii. I tutaj to jest najsłabszy przeciwnik, jak, jakiego natrafiły w tej rundzie nasze zespoły, więc wydaje mi się, że Raków, jeśli naprawdę nie zagra jakiegoś ultra kiepskiego futbolu, to powinni przejść. Legia Warszawa za to z Hibernianem ze Szkocji i tutaj mi się wydaje, że Legia jest w stanie przejść Hiberniana, ale tu może być wszystko się może zdarzyć. Więc ja trzymam kciuki, żeby wszystkie nasze zespoły grały w rundzie ligowej i zobaczymy, jak to będzie. Szanse są duże, żeby to się wydarzyło. Ja, ja będę omawiał te dwumecze i mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy w dobrych humorach i ja będę mógł Wam o tym wszystkim powiedzieć i omówić. Dziękuję Wam za uwagę. Do następnego razu. Pa!